Bóg dzisiaj do ciebie mówi: Ukochany synu, mam niesamowite plany do zrealizowania, a twoje imię jest na nich wszystkich. Biznesy, kontrakty, pomysły warte miliony dolarów, podwyżki wynagrodzeń i możliwości rozwoju przyjdą do ciebie dzięki twojej wierze. Jeśli tak, napisz w komentarzu Amen. Wiarę i przyjmijcie to słowo. Musisz się przygotować, twój rozwój nastąpi szybciej niż myślisz. W każdej chwili jeden telefon, jedna szansa i twoje życie się zmieni. Otworzę dla ciebie ścieżkę. Ścieżka z dobrobyt i wielkie bogactwo. Bóg mówi, przemieniam twoje życie. Twój czas oczekiwania dobiegł końca. Nadszedł czas na zbiór. Przestań patrzeć wstecz. Cóż, nie idziesz w tym kierunku. Ale tak, robisz postępy i ewoluujesz. Nigdy nie trać nadziei. Kiedy już myślisz, że to już koniec, Bóg zsyła na ciebie cud. Przyjmij to z wiarą i powiedz Amen. Jeśli wierzysz w Boże Słowa, już dziś zostaw lajka i subskrybuj kanał.